Cześć, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, dzisiaj z siedziby sklepu fotoforma kropka p l. Zajmiemy się największą bitwą w świecie aparatów foto-wideo od czasu analog kontra cyfra, mianowicie lustrzanka kontra bezlusterkowiec. I tutaj na ring wchodzą ech, dwa sprzęty. Uuu. Canon jeden D X Mark trzy z obiektywem Canon siedemdziesiąt dwieście f dwa osiem wersja trzecia i lżejszy. Sony A dziewięć Mark dwa z siedemdziesiąt dwieście dwa osiem. Obydwa sprzęty, powiem prosto z mostu, są rewelacyjne. To są sprzęty, które są zaprojektowane po to, żeby trwać, żeby działać, żeby sprawdzić się w praktycznie każdej sytuacji. Jednak, kiedy przyjrzeć się blisko, między nimi są różnice. I teraz dzisiaj chcemy dokładnie te różnice zobaczyć i chcemy, żebyście sami mogli podjąć decyzję, który z tych sprzętów jest dla Was. Postaram się uniknąć wszelkich takich, wiecie, wstawek typu, że Sony jest lepsze, czy Canon jest lepszy, czy ten sprzęt jest, został z tyłu, a ten sprzęt jest do przodu. Tak po prostu nie jest. To są aparaty z najwyższej półki. I teraz możecie zapytać, no dobrze, ale dlaczego porównujemy, bo to jest taki, wiecie, wstęp w sensie, dlaczego porównujemy najwyższej, z najwyższej półki aparaty, skoro bezlusterkowce i lusterkowce mają też inne wersje? Dlatego, że te aparaty pokazują to, co najlepsze w obydwu systemach. I oczywiście wiadomo, że jeżeli porównamy na przykład Canona pięć D Mark cztery z Sony A siedem trzy, to będzie trochę inne porównanie. Ale pewne wnioski, które można wyciągnąć z takiego porównania, mają zastosowanie do większości aparatów lusterkowych i bezlusterkowych w odpowiednich dla siebie kategoriach, może powiem cenowych czy wagowych. Kiedy mówimy o wadze, przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy naszą bitwę. Waga. Canon jeden D X Mark trzy waży tysiąc dwieście pięćdziesiąt gram bez baterii. Z baterią waży tysiąc czterysta czterdzieści gram. Dla porównania Sony A dziewięć Mark dwa to sześćset siedemdziesiąt osiem gram z baterią. Czyli dwa aparaty Sony A dziewięć Mark dwa plus sto gram to ten aparat z baterią. Czyli krótko rzecz ujmując, no wiadomo, że bezlusterkowiec w tej kategorii wygra, bo jest po prostu lżejszy. Co nie znaczy, że to jest lepiej, ponieważ jeżeli porównać na przykład ergonomię, jak leżą te aparaty, jak się je trzyma w różnych zastosowaniach, Ten wynik już nie jest taki oczywisty. No ale na pewno bezlusterkowiec będzie aparatem znacznie lżejszym. To samo dotyczy obiektywów. Obiektyw K Sony waży jeden przecinek trzydzieści pięć kilograma. Obiektyw Canon to jeden przecinek czterysta osiemdziesiąt. Czyli znowu Canon jest troszeczkę cięższy, czyli cały zestaw będzie jeszcze cięższy. Znowu to nie jest, nie wiem, wada, zaleta. Naprawdę to mocno zależy od sposobu wykorzystania tego aparatu. Kolejna kategoria to szybkość. Canon jeden D X Mark trzy robi dwadzieścia klatek na sekundę w trybie Live View. Przy mechanicznej migawce to szesnaście klatek na sekundę. Tutaj sprawa wygląda troszeczkę inaczej, chociaż bardzo podobnie, bo przy elektronicznej migawce Sony A dziewięć Mark dwa, y, strzela z prędkością dwudziestu klatek na sekundę, w przypadku mechanicznej migawki dziesięć klatek na sekundę, czyli przy mechanicznej migawce trochę mniej klatek na sekundę i to właściwie je wy-, odróżnia od siebie, no ale obydwa aparaty są bardzo, bardzo szybkie i świetnie sprawdzą się w fotografii sportowej. Ilość zdjęć na baterii to bardzo ważne, szczególnie jeżeli właśnie jest fotografia sportowa, e, fotografia szybka, gdzie trzeba cały czas być zorganizowanym, e, jest waszym rodzajem fotografii, tym rodzajem fotografii, który uprawiacie. Mamy Canon na mechanicznej migawce zrobi dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt zdjęć. W trybie Live View Canon zrobi sześćset dziesięć zdjęć. E, Jeżeli chodzi o Sony A dziewięć Mark dwa, Sony na wizjerze elektronicznym zrobi pięćset zdjęć, a na monitorze, co zaskoczyło mnie osobiście, zrobi sześćset dziewięćdziesiąt zdjęć. I można powiedzieć, że to jest znowu jakiś rodzaj przewagi dla Canona. Niekoniecznie tak jest, bo kiedy porównamy na przykład, y, tryb Live View tutaj z trybem, y, w wizjerze, nie w wizjerze elektronicznym, tylko w trybie monitora tutaj, to tu mamy sześćset dziewięćdziesiąt zdjęć, a tu mamy sześćset dziesięć zdjęć. Ale dużą zaletą tego aparatu jest to, że możemy korzystać z wizjera optycznego, który Sony, którego Sony oczywiście nie ma i w tym momencie ilość tych zdjęć znacznie się zwiększy. Rozwiązaniem dla Sony w tym momencie byłoby dokupienie gripa, który zwiększa ilość zdjęć, maksymalną ilość zdjęć do mniej więcej tysiąca trzystu osiemdziesięciu do tysiąca czterystu zdjęć. Mówiąc krótko, obydwa aparaty potrafią zrobić na tych akumulatorach kolosalną ilość zdjęć. To są naprawdę fantastyczne aparaty pod tym względem. Idźmy dalej. Rozdzielczość. No tutaj temat jest krótki. Jeżeli chodzi o Canona jedynkę, mamy dwadzieścia megapikseli. Jeżeli chodzi o Sony A dziewięć Mark dwa, mamy dwadzieścia cztery megapiksele. Czyli tutaj jakby Sony ma pewną przewagę, która oczywiście też niekoniecznie jest przewagą jakościową, ponieważ obydwa aparaty wykonują fantastycznej jakości zdjęcia. Jeżeli chodzi o funkcje takie ekstra, funkcje dodatkowe, takie jak stabilizacja, tutaj, e, Sony Ma pięciosiową stabilizację o skuteczności pięć E V. Canon takiej stabilizacji w body nie ma. Jeżeli chcemy stabilizacji, musimy mieć stabilizowane obiektywy. W przypadku na przykład pokazanych tutaj siedemdziesiąt dwieście, obydwa obiektywy są stabilizowane, więc jakoś ta sytuacja się kompensuje, no ale niewątpliwie jeżeli chodzi o kwestię technologii stabilizacji, Sony A dziewięć jest aparatem bardziej zaawansowanym. Autofokus. Wow, to jest trudne porównanie, ponieważ tutaj filozofia tych aparatów jest inna i tak naprawdę <laughs> obydwa aparaty mają fantastyczny autofokus, no ale porozmawiajmy o takich danych, które wcale nie świadczą o tym, że jeden jest lepszy od drugiego albo drugi jest lepszy od pierwszego. Jeżeli chodzi o Canona, ilość pól autofokusa w, przez, w trybie optycznym, czyli przez wizjer, mamy ich sto dziewięćdziesiąt jeden, z czego sto pięćdziesiąt pięć pól to są pola krzyżowe. Natomiast jeżeli chodzi o tryb Live View, tutaj Canon robi rzecz niesamowitą, pokrywa sto procent kadru w poziomie, dziewięćdziesiąt procent w pionie i to jest trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dziewięć pól dzięki systemowi Dual Pixel. I Canon, jeżeli chodzi o ten system Dual Pixel, jest legendarny, jest fantastyczny. Ten, em, autofokus działa po prostu rewelacyjnie. Ale trzeba powiedzieć, że Sony nie zostaje z tyłu, bo ma sześćset dziewięćdziesiąt trzy pola z detekcją fazy. Czy to jest mało? Absolutnie nie. Tak naprawdę tak samo Canonem, jak i Sony można zrobić ostre zdjęcia. Bardzo ciężko jest po prostu nie chwycić tego autofokusa. Można powiedzieć, kiedy ogląda się dużo testów, jeżeli chodzi o osoby na przykład kręcące wideo, że Dual Pixel, autofokus typu Dual Pixel trochę wygrywa, jeżeli chodzi o dynamikę, jeżeli chodzi o taką szybkość reakcji na ruch, na to na przykład na co aparat ma w danym momencie przeostrzyć. To są różnice bardzo niewielkie, obydwa aparaty po prostu są w temacie autofokusa jak Ferrari w temacie samochodów. Mam nadzieję, że to nie jest złe porównanie, bo na samochodach znam się średnio. Ok, idziemy dalej. Tryb filmowy. Mamy i w jednym, i w drugim aparacie dostępny cztery K. Mamy i w jednym aparacie, i w drugim dostępne slow motion w trybie stu dwudziestu klatek na sekundę. Różnica główna to to, że aparat Sony A, Sony A dziewięć Mark dwa kręci filmy cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę, natomiast Canon potrafi kręcić cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jest tutaj jednak pewien delikatny mały haczyk, o którym, y, trudno wyczytać, a o którym warto wiedzieć, że w pełnej rozdzielczości cztery K, y, w trybie R A W oraz w trybie normalnym Canon, y, nie, nie obsługuje autofokusa. Po prostu w cztery K autofokus nie działa przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To jest bardzo ważne, czyli sześćdziesiąt klatek na sekundę, cztery K autofokus nie działa. Natomiast można ten temat ominąć, czyli, y, przełączyć się na tryb crop i w tym momencie dalej produkuje, y, bardzo wysokiej jakości obraz cztery K, I autofokus nam działa. Natomiast jeżeli chodzi o Sony, autofokus działa po prostu zawsze. I teraz może przejdźmy do bardzo istotnej kwestii, jeżeli chodzi o wybór, który aparat jest dla, dla Ciebie. To jest kwestia ceny. No i tutaj znowu, jeżeli chodzi o porównanie tych konkretnie dwóch modeli, porównanie ceny no nie rozwiązuje całego konfliktu pomiędzy e, lustrzanką a pomiędzy bezlusterkowcem. Ale jeżeli bierzemy pod uwagę te modele, to jeżeli chodzi o body Canona, to w tym momencie jest to trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na stronie Fotoforma. Jeżeli chodzi o Sony A dziewięć Mark dwa, na stronie Fotoforma mamy cenę dwadzieścia dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć, czyli jest to prawie dziesięć tysięcy mniej za to body. Jeżeli chodzi natomiast o obiektywy, jeżeli chodzi o kan-, obiektyw Canona, mamy dziesięć tysięcy sto pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o obiektyw Sony, jest to dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli obiektyw Sony jest troszeczkę droższy, natomiast jeżeli sparujemy go z tym korpusem, wciąż oszczędzamy prawie dziesięć tysięcy złotych. No, jest tutaj pewna różnica cenowa, która może dla wielu być, no, <laughs> cóż tu dużo nie mówić, znacząca. Teraz spróbujmy wyciągnąć wnioski, bo mamy fajną bitwę, mamy porównanie parametrów. Sporo z tych parametrów tak naprawdę w dużej mierze dotyczy trochę marketingu, powiedzmy sobie szczerze. Więc chciałbym tak z Wami osobiście trochę porozmawiać na temat tego, czy bezlusterkowce są lepsze, czy lustrzanki są lepsze. Powiem Wam, że nie ma tutaj jasnego zwycięzcy. Wydaje się, że przyszłością są bezlusterkowce, że wszystko idzie w stronę miniaturyzacji. Ale dla profesjonalisty Canon jeden D X Mark trzy dalej jest fantastycznym wyborem. Jest to bardzo pewny aparat, bardzo sprawdzony aparat, który ma ogromne możliwości i fantastyczną ergonomię. Więc nie zawsze ta miniaturyzacja jest jakimś, jakąś wielką zaletą. Więc ja nie powiem, który z nich wygrywa. Powiem tylko, ja osobiście lubię bezlusterkowce, lubię tą mniejszą wagę ze względu na to, że nie uprawiam na przykład fotografii sportowej, jeżdżę dużo po świecie i lubię oszczędzać kilogramy, lubię mieć lżejszy bagaż. Ale jeżeli na przykład miałbym chodzić na stadion i moim głównym zajęciem byłoby fotografowanie sportu, szybkiej akcji, niezawodność, prawdopodobnie mój wybór padłby bardziej w stronę Canona. I to <laughs> właśnie jest piękne w tej całej sytuacji, że mamy wybór. Że tak naprawdę w zależności od tego, jaki rodzaj fotografii uprawiasz, w zależności od tego, co jest dla Ciebie najważniejsze, w zależności od tego, czy jesteś bardziej fotografem, czy wideografem, jeżeli takie słowo po polsku w ogóle istnieje, to masz ten wybór. I tak naprawdę to, czy bezlusterkowca wybierzesz, czy Canona, zależy od Twojego profilu pracy. Kiedyś nie miałeś tego wyboru, kiedyś nikt z nas, żaden z fotografów, wideografów nie miał tego wyboru. Mieliśmy tylko Canona pięć D Mark dwa, mieliśmy Canona pięć D Mark trzy.
A teraz mamy wybór. Możemy dobrać aparat do swojego trybu pracy. Kochani, to na dzisiaj wszystko. Chyba dosyć tego gadania. Chciałbym, żebyście się podzielili waszymi obserwacjami. Który aparat według Was wygrywa? Który aparat według Was ma coś, co powoduje, że to jest lepszy wybór? Bardzo chciałbym to usłyszeć. Nie zapomnijcie o komentarzach na dole, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, tak żeby mogło powstawać więcej treści tego typu. No i cóż, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik, z siedziby Fotoformy i do zobaczenia oczywiście w następnym epizodzie.